Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na make-up grudniowy, świąteczny, idealny makijaż na spotkania przy świątecznym stole, ale także na Sylwestra. W tym roku postanowiłam, że nagram jeden odcinek, nie będę nagrywać już makijażu na Sylwestra, ponieważ myślę, że ten idealnie się sprawdzi. Jest to makijaż taki klasyczny, który naprawdę każda z Was może wykonać, także myślę, że dzisiaj tutaj dla Was przeprowadziłam dobrą lekcję makijażu podczas nagrywania tego odcinka. Mam nadzieję, że ten makijaż zachęci Was do tego, żeby zostać ze mną tutaj dłużej. Jeśli ktoś ogląda ten odcinek w okresie świątecznym, to mam nadzieję, że pomalujecie się dzisiaj razem ze mną. No ja już nie przedłużam, pamiętajcie o kciukach, o komentarzach po obejrzeniu tego odcinka i zaczynamy. Na twarzy mam już pielęgnację i dzisiaj taki mały kremik dostałam taki mały krem ostatnio Magic Water Cream od Charlotte Tilbury. Ja powiem Wam, że bardzo lubię te kremy, zwłaszcza pod makijaż, bo one świetnie się sprawdzają, nigdy nie powodują, że coś się roluje. Makijaż też się na nich świetnie utrzymuje. Brwi wyczesałam sobie na mydełko Affect, później jeszcze będę je wypełniać żelem z kolorem. I zaczynam sobie od bazy takiej rozświetlającej od Charlotte Tilbury i nałożę tę bazę nowiusieńkim pędzelkiem, który przyszedł do mnie z Temu. I jest to pędzel normalnie z Sephory, słuchajcie, numer 47, to jest po prostu hit. Kupiłam go za parę złotych i wzięłam go dlatego, że właśnie był napisany numer 47. W aukcji w ogóle nie było nic na ten temat, żeby ten pędzel miał mieć napis Sephora i tak dalej. Więc po prostu jak to zamówienie do mnie przyszło, ja byłam w ogromnym szoku. Identyczny pędzel, jak ja wcześniej kiedyś kupiłam za ponad 100 zł. Szok. I nakładam sobie tę bazę właśnie tym pędzelkiem, rozprowadzam na całej twarzy, ponieważ chcę uzyskać efekt takiej rozświetlonej delikatnie skóry. Też idę sobie z tą bazą pod oczy, żeby delikatnie właśnie rozświetlić te okolice. Następnie podkład od Charlotte Tilbury, odcień 4 Neutral, jest to podkład Beautiful Skin. I go również rozprowadzę najpierw pędzlem, a później doklepię gąbeczką, ponieważ nie chcę zbyt ciężkiego efektu. Dzięki temu, że użyję pędzla, to ten efekt będzie bardziej taki naturalny. I takim pędzlem z taką skuwką raczej właśnie takie ruchy przyklejające pędzel i odciągające. Ja to mówię ruchy stemplujące. Ten pędzel przepięknie rozprowadza podkład, więc ja go naprawdę uwielbiam. Zawsze zaczynam sobie od dołu twarzy, żeby nie było bałaganu. Nie zapominam o uszach. Jeśli macie jakieś fryzury z odkrytymi uszami, no to też warto tam nałożyć podkład. Jedyne co, ja potrzebuję troszeczkę więcej krycia na nosie i na policzkach, ponieważ tam najczęściej wyskakują mi zaczerwienienia. Jeśli macie skórę naczynkową, no to wiecie, o czym mówię. Więc tutaj akurat w moim przypadku po prostu potrzeba odrobinę więcej krycia, a krycie uzyskam gąbeczką.
Korektor lekki, rozświetlający, ale też kryjący. Idealnie sprawdzi się w okresie właśnie świątecznych przygotowań. Często jesteśmy niewyspane, bo działamy w kuchni, coś przygotowujemy. Bronzer Makeup by Mario w odcieniu Medium Dark. Jest to bronzer, który uwielbiam, którym absolutnie sobie nigdy nie zrobiłam krzywdy. On jest tak masełkowy, tak kremowy i delikatny. Pędzlem to on się po prostu blenduje sam. I nakładam też na boki czoła. Lubię sobie robić z bronzera taką kurtynę. Trochę zwężamy tym czoło. I nakładam na środek, bo moje czoło nie jest zbyt wysokie, więc nie potrzebuję tego. Pamiętajcie też, żeby ładnie przy takich fryzurkach, jak ja mam dzisiaj na gładko, wejść sobie na przykład w linię włosów. Zawsze jednak i tak wszystko poprawiam gąbeczką, bo dzięki temu zmiękczam jeszcze i ładnie wtapiam produkt w skórę. Róż to dzisiaj przepiękny róż od Rare Beauty w odcieniu Grateful. Uwielbiam go. I też tym samym pędzlem ułatwiajmy sobie życie, słuchajcie. Dosyć wysoko podciągam, zobaczcie, jak od razu świeżości nabiera cały makijaż. I myślę, że na tym etapie ja sobie jeszcze wykończę brwi i tutaj wezmę od Charlotte Tilbury, kupiłam, no to już będę używać, choć on jest dla mnie troszeczkę zbyt ciepły, ale ładnie wypełnia brwi. Kilka ruchów i naprawdę pięknie to wygląda. I też ładnie utrwala. Szkoda, że nie ma chłodniejszego odcienia brązu, jest od razu czarny. I biorę jeszcze taki płynny rozświetlacz od Glam Shopu i to paluszkiem sobie tutaj wklepuję na szczyt kości jarzmowej, żeby jeszcze rozświetlić na nosek i też wzdłuż. I wykańczam twarz też takim pudrem rozświetlającym od Diora, ale dosłownie odrobinka, tylko utrwalam. Pędzelek też z Temu, z takiego zestawu, dosłownie za 13 zł, 10 pędzli. Fantastyczna miotełka. Naprawdę, nie mam się tutaj do czego przyczepić. I na koniec róż od Valentino, który bardzo ładnie komponuje się z tym, który już mam na twarzy.
Biorę puszek od Lamy i jeszcze podkreślam sobie boki twarzy. To jest akurat puder od Paese, Puff Cloud i też rozjaśniam sobie okolice pod oczami. I postawię dzisiaj na paletkę, którą uwielbiam, jest to Super Nudes od Charlotte Tilbury. I zacznę sobie od tego cienia. Nakładam go w zewnętrznym kąciku i następnie przeciągam do wewnętrznego kącika. On jest super takim transferowym odcieniem brązu, bardzo delikatny. Pogłębię sobie mieszanką tych dwóch cieni. Ten jest zbyt ciepły, a ten znowu jest zbyt ciemny, więc coś pomiędzy. I dokładam na zewnętrzny kącik i znowu idę w załamanie. Teraz biorę korektor i jakiś syntetyczny pędzel i będę sobie rozjaśniać tutaj powiekę. Odrobina korektora, żeby później nic mi się nie ważyło. I nakładam. Nie robię tutaj takiego typowego cut crease, natomiast zdecydowanie chcę rozjaśnić tę część powieki. Jeśli macie głęboko osadzone oczy, wyraźne załamanie, dużo większe niż ja, no to wtedy idziemy do tego załamania. Przy opadającej powiece wychodzimy oczywiście powyżej. I teraz to utrwalam najjaśniejszym cieniem z tej palety. Może być jakiś puder, co chcecie. Teraz sięgam po taką kredkę perłową. Może być też biała matowa, jeśli macie ochotę. Ja chcę sobie akurat ten wewnętrzny kącik już tak podkreślić błyskiem, żeby go ładnie rozjaśnić. I teraz zależy od Was, jaki kolor chcecie kreski. Ja mam dwa eyelinery, czarny i brązowy. No i oczywiście wybieram sobie brązowy, ponieważ ogólnie od dłuższego czasu używam brązowych kredek eyelinera. Też teraz moja szafa jest bardzo czekoladowa i ogólnie ten kolor jest bardzo modny, więc przypuszczam, że wiele z Was będzie miało czekoladowe kiecki na święta. Do tego dokładam sobie też brokatową kredkę Shimmer Espresso z Sephory i najpierw użyję tej kredki, ponieważ jak rozblenduję troszeczkę tę kredkę, dopiero później poprawię sobie jakby kreskę eyelinerem. Idę bardzo blisko linii rzęs i robię przedłużenie mojej linii wodnej. Malutki pędzelek i ten cień czekoladowy tutaj. I dosłownie w zewnętrznym kąciku odrobinkę blenduję.
Teraz biorę cień Urban Decay Space Cowboy, myślę, że bardzo dobrze Wam znany. I będę sobie bardzo blisko tej kreski nakładać ten błysk. Chcę postawić w tym roku na taką błyszczącą właśnie delikatnie kreskę. Nie wyciągam tego błysku wyżej, tylko nakładam go tuż przy linii tej kreski. I ostatnim elementem będzie podkreślenie jeszcze tego eyelinera właśnie brązowym. I nakładam też odrobinkę tutaj w wewnętrznym kąciku, ale nie za grubo, bardziej idzie tak w linię wodną. Na koniec mieszanka tych dwóch rozświetlaczy od Diora ląduje w moim wewnętrznym kąciku, żeby jeszcze rozświetlić wewnętrzny kącik. Tuszuję rzęsy i biorę do tego brązową maskarę. Mogłabym wziąć czarną, ale chcę sobie dokleić parę brązowych kępek w zewnętrznym kąciku. A ostatnio mam fazę na brązowe kępki od Muastor. Dolnej powieki nie maluję żadnymi cieniami. Jedyne co podkreślam sobie dosyć mocno rzęsy. Nie chcę obciążać dolnej powieki, ponieważ będę robić jeszcze intensywne usta, więc chcę zachować równowagę. Poza tym osobiście nie czuję się dobrze, jak mam podkreśloną mocno dolną powiekę. Na szczyt kości jarzmowej nakładam jeszcze odrobinkę rozświetlacza od Diora, mieszanka. Mieszam te trzy odcienie. Dokleiłam sobie parę brązowych kępek, one wyglądają tak, to są takie slimki i delikatnie wyciągnęłam sobie nimi zewnętrzny kącik. Przy okazji przypomniałam sobie, jak troszeczkę jest ciężej z kępkami na oku. Także do końca nie wiem, czy ja będę sobie w takim makijażu świątecznym doklejać kępki, no ale dobra, niech będzie dzisiaj. I teraz na koniec chciałam Wam pokazać, jak pięknie wygląda połączenie konturówki Iconic Nude z tym różem Grateful od Rare Beauty. Być może na wierzch nałożę później czerwoną pomadkę, ale zobaczymy. Konturówkę nakładam na delikatnym uśmiechu i biorę syntetyczny pędzel i nakładam sobie na środek ust. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I zdecydowanie to się nie zżera tak jak czerwona szminka.
Mocniejszy efekt można paluszkiem albo bardziej zbitym pędzlem. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że taka inspiracja grudniowego Full Glamour Makeup Wam przypadnie do gustu. Możecie ten makijaż wykorzystać na każdą okazję. W tym roku raczej nie planuję, bo się nie wyrobię makijażu na Sylwestra, więc jeśli będziecie chciały ten makijaż wykorzystać na święta, bądź właśnie na Sylwestra, no to myślę, że idealnie, naprawdę idealnie się sprawdzi. Oczywiście myślę, że korzystając z dowolnych kosmetyków, jakich chcecie, uzyskacie taki efekt, ale tutaj ten róż naprawdę robi robotę, bo jest przepiękny zarówno na policzku i na ustach. I ja już wielokrotnie wcześniej, jak go używałam, to właśnie nakładałam go na usta, bo połączenie właśnie z taką nudziakową konturówką jak Iconic Nude przepięknie moim zdaniem wygląda. Także ja już mam gotowy, zaplanowany makijaż, który na pewno odtworzę na sobie w świąteczne dni i życzę Wam zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia i do zobaczenia już po świętach w kolejnym odcinku. Pa, pa!